Cześć, dzisiaj wybrałem się na SSP w Łągu na ulicy Dworcowej, a Łąg znajduje się w województwie pomorskim, powiecie chojnickim, gminie Czersk. Dawniej było to województwo bydgoskie. Zapraszam na prezentację.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra i będę zdawał dla was relację Mati08.
Także zaczniemy od prezentacji. Kategoria C wyposażona jest w automatykę SPA2, która znajduje się w tych szafach. Proszę bardzo, bardzo ładny i klimatyczny przejazd, dosyć sławny. Mamy tutaj przystanek osobowy Łąg, który już nagrałem i powinien się pojawić jakoś niedługo, albo nawet już się pojawił właściwie. Dwa razy EHZ32, 300 mm, LEDowe. Daje to niesamowity klimat w takich miejscach. Krzyż Świętego Andrzeja z ramieniem podwójnym, gdyż linia 203 w tym miejscu jest dwutorowa. Oraz mamy dwa EHL S10 lub D pod daszkami od KLD 40. Co ciekawe. Przenosimy się do pokazania szlaku. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 203, a tak dokładnie na 59 km i 837 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak nad Tczew i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Czarna Woda. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Chojnicę i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Łąg, a nie licząc Łągu Czersk. Dodatkowo chciałem nadmienić, że przez Łąg biegnie droga krajowa numer 22, którą gdyby nie ten zakręt, byłoby na luzie stąd widać. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, tutaj mamy drugi sygnalizator S1. Proszę bardzo. Tak to wszystko ładnie wygląda. Cieszę się, że w końcu udało mi się tu przyjechać. Po, uwaga, prawie roku, odkąd zaplanowałem, że tu przyjadę, więc naprawdę na szczęście w końcu mi się udało. No nic, a my czekamy teraz na przelot pociągu TLK Bory Tucholskie relacji Gdynia Główna - Kostrzyn. Zapraszam.
I przeleciał nam TLK Bory Tucholskie, który, jak widzicie, się tu zatrzymał. To jest właśnie jedna z tych ciekawostek o Łągu, że zatrzymał się tutaj TLK Bory Tucholskie, pomimo tego, że jest to naprawdę mała wieś. Ale ma swój urok, ma bardzo ładny kościół, ma lewiatana, więc można tutaj żyć. I przy okazji ma blisko do Czerska, jakby ktoś chciał do jakiejś galerii handlowej iść, więc generalnie Łąg jest fajny. Ale dobrze, to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawał dla was relację Mati08. Cześć!